T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Bardzo dziękuję przede wszystkim panu przewodniczącemu Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność, Komisji Krajowej. Bardzo serdecznie dziękuję zarządowi regionu, a także gospodarzom, zarządowi tutaj holdingu Kopalni Wieliczka i wszystkim Państwu gospodarzom tego miejsca za zaproszenie na to spotkanie. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa przewodniczących, prezesów, wszystkich przedstawicieli Solidarności zebranych tutaj w Wielickiej Kopalni na tradycyjnym spotkaniu, na karczmie piwnej. Spotkaniu tak miłym, a jednocześnie zarazem tak bardzo mocno wpisanym w górniczą i związkową tradycję. Cieszę się bardzo, że to zaproszenie do mnie przekazane mi osobiście przez pana przewodniczącego Piotra Dudę przyszło właśnie stąd, z kopalni Wielickiej, która kojarzy mi się z początkami mojej aktywnej działalności politycznej. Śmiało mogę powiedzieć, że widzę tu dziś na tej sali tych, którzy byli wtedy w dwa tysiące szóstym siódmym roku na moich pierwszych politycznych spotkaniach. Mogę więc powiedzieć, że na tej drodze mojego życia znacie mnie tutaj od zawsze. Moi drodzy, jest to dla mnie jakiś czas podsumowania z wielu względów. Po pierwsze dlatego, że was widzę, po drugie dlatego, że ostatnie wybory były pewną cezurą w okresie mojej ostatniej działalności politycznej, czyli tych ośmiu lat pełnienia także z waszej woli i za waszym wsparciem Urzędu Prezydenta Rzeczypospolitej, ale także i dlatego, że powoli ta moja służba prezydencka zbliża się ku końcowi. Jak wiecie, łatwo policzyć, zostało jeszcze osiemnaście miesięcy, ale osiemnaście miesięcy, które z całą pewnością są dla Polski ważne, zwłaszcza w obecnych czasach. Myślę tutaj po pierwsze o tej nowej politycznej rzeczywistości, w której dziś jesteśmy z jednej strony, ale z drugiej strony także i o tym, co nas otacza, o tym, o co musimy dzisiaj walczyć, żeby wzmocnić bezpieczeństwo Rzeczypospolitej, żeby każdy, kto żyje w naszym kraju, kto mieszka, nasze rodziny mogły czuć się bezpieczne, mając także i pewność tego, że będziemy dalej mogli spokojnie żyć i pracować, a w szczególności to nie tylko my, ale także i, daj Panie Boże, nasze dzieci i wnuki. Chciałem Wam za te wszystkie lata, korzystając z tej okazji dzisiejszego spotkania, bardzo serdecznie podziękować. To karczma jest zawsze tym powodem do radości, trochę zabawy, ale także i do tego, żeby powiedzieć o tym, co dobre. Z całą pewnością przez te ostatnie lata, dzięki naszej wspólnej działalności, mówię naszej wspólnej działalności, bo mam poczucie, że razem realizowaliśmy swoje zobowiązania wobec ludzi. Udało nam się sporo dla Rzeczypospolitej zrobić, poczynając od minimalnej stawki godzinowej, poprzez przywrócenie na samym początku mojej prezydentury wieku emerytalnego, wobec które, podwyższenia którego wszyscy Państwo tak mocno protestowaliście, co było moim wielkim zobowiązaniem, co nam się wspólnie udało, poprzez wreszcie wolne niedziele, o które dzisiaj pytają mnie panie w moim sklepie osiedlowym tutaj w Krakowie, kiedy przychodzę, co dalej będzie z tymi niedzielami, zawsze odpowiadam. Spokojnie. Po pierwsze, że to był zrealizowany postulat. Po drugie, zawsze na ten temat rozmawiam z Solidarnością. Mówię, bądźcie panie spokojne, jesteśmy w kontakcie. Na pewno nic się nie stanie takiego, co byłoby przeciwko pracownikom, bo Solidarność trzyma rękę na pulsie, a ja trzymam z Solidarnością. I o tym chciałem was zapewnić. Wiecie, zawsze wiedziałem jedno, nauczyłem się tego najpierw w domu przez lata osiemdziesiąte, kiedy Solidarność walczyła o wolną Polskę, o to, żeby wreszcie była w Polsce demokracja. Mam nadzieję, że ją utrzymamy, także razem z Solidarnością i dzięki waszej niezłomności. Tego się nauczyłem, że to właśnie związek zawodowy, jakim jest Solidarność, najlepiej broni praw pracowników. A pamiętam jak dziś, powiedziałem to zresztą wczoraj do pana wiceprzewodniczącego Milewskiego, że prezydent Lech Kaczyński powiedział do mnie kiedyś: Andrzej, jak ktoś mówi, że związki zawodowe chcą zniszczyć zakłady pracy, że związki zawodowe chcą zniszczyć biznes w Polsce, to nigdy nie wierz w takie słowa, bo ostatnią rzeczą, której chciałby związek zawodowy, jest zniszczenie zakładu, w którym ten związek zawodowy działa i w którym członkowie tego związku pracują. Związek zawodowy zawsze będzie działał dla pracowników, ale także po to, by ci pracownicy jak najlepiej zarabiali. A żeby zarabiali, to zakład musi istnieć, firma musi istnieć.
Więc zawsze warto wysłuchać przedstawicieli poważnych związków zawodowych, zwłaszcza Solidarności, kiedy mowa jest o sytuacji w gospodarce, kiedy mowa jest o sprawach społecznych, socjalnych i o prawach pracowniczych. Zapamiętałem sobie to dobrze i dlatego od samego początku z wami jestem. I dziękuję wam z całego serca za to, że też ze mną jesteście, że nigdy mnie nie opuściliście i że wiem o tym, że Rzeczpospolita może zawsze na was liczyć, zwłaszcza wtedy, kiedy znajdzie się w trudnych momentach. Polska zawsze mogła liczyć na pracowników, na tych, którzy spokojnymi tradycjami polskiej, polskiej kultury, wiary i tego, co zawsze było głęboko w nas osadzone, patrzyli na otaczającą ich rzeczywistość w sposób pragmatyczny. Solidarność taka jest, taka była i nie mam żadnych wątpliwości, że taka będzie. Dziękuję wam za to zaproszenie, że znowu mogę być z wami. Mamy, mamy, moi drodzy, tak jak powiedziałem, nową rzeczywistość polityczną. Jak widzicie, nie zawsze ona jest łatwa, ale nie chcę dzisiaj tutaj o tym mówić, bo mamy dzisiaj wesołe spotkanie. Dlatego powiem jedno. Ponieważ nie jest ona łatwa i ponieważ trzeba się nad nią pochylić, w poniedziałek w Pałacu Prezydenckim będą u mnie przedstawiciele Solidarności Rolników Indywidualnych, a we wtorek będzie u mnie Komisja Krajowa na swoim posiedzeniu i tam będziemy w szczegółach wszystkie te ważne kwestie omawiali. Mam też nadzieję, że z początkiem przyszłego tygodnia wreszcie uda się, że państwo z nowego rządu łaskawie przyjdą po to, żeby odebrać nominację do Rady Dialogu Społecznego, że nie będą, że nie będą dialogu torpedowali, bo kiedyś już mamy wszyscy to doświadczenie, zniszczyli Komisję Trójstronną. Wtedy Solidarność, która zawsze chciała tego dialogu, żeby on był i żeby był rzetelny, uczciwy, zaproponowała utworzenie nowego ciała, jakim jest Rada Dialogu Społecznego. To projekt Solidarności. Ten projekt przez ostatnie ponad osiem lat z powodzeniem był realizowany.
Oczywiście jak zawsze były lepsze chwile, były gorsze chwile, były trudniejsze momenty dialogu, były łatwiejsze momenty dialogu, jak to w ważnych dla Polski sprawach, gdzie są i przedstawiciele rządu, i przedstawiciele związków zawodowych, i przedstawiciele pracodawców, gdzie trzeba negocjować, dyskutować. Mam nadzieję, że to, że ostatnio odmówili i nie przyszli po odbiór nominacji przedstawiciele nowego rządu, to był wypadek przy pracy z ich strony, a nie wola zniszczenia tego dialogu na mocy ustawy dzisiaj istniejącego z inicjatywy Solidarności. Mam nadzieję, że będą ten dialog społeczny realizowali i że będę mógł nadal spokojnie patronować pracą Rady Dialogu Społecznego, tak bardzo ważnym dla dobrej przyszłości naszego kraju. Trzymam kciuki, że właśnie tak będzie, a wszystkim obecnym tutaj członkom Komisji Krajowej mówię, widzimy się w Pałacu Prezydenckim we wtorek. Jeszcze raz wam dziękuję za zaproszenie i na cały ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przyjmijcie ode mnie i tu osobiście, i dla waszych najbliższych, i także i współpracowników, wszystkich członków Solidarności, których tu reprezentujecie, najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, sił, zdrowia i tego, żeby się nam w Polsce, w naszym kraju bezpiecznie i dobrze wiodło. Szczęść Boże!
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.